Witam serdecznie. Dzisiaj właśnie zapowiadany wczoraj filmik na temat krasnorostów. Nie mam zamiaru oczywiście wbijać kija w mrowisko tym filmem, więc powiem wprost, że i wyjaśnię od razu na starcie, że to, co powiem w tym filmie, opiera się tylko i wyłącznie na tym, co zaobserwowałem u siebie, wynika z moich zapisków, bo prowadzę sobie od ponad roku, czy blisko roku taki dzienniczek, pamiętniczek, w którym zapisuję sobie parametry wody, co zrobiłem i jakie były skutki tych moich poczynań w akwarium. Więc no, opieram się przede wszystkim na tym, co widzę, co zanotowałem i co zaobserwowałem. Słuchajcie, krasnorosty, jak wiecie, pojawiły mi się jakiś czas temu w akwarium. Przede wszystkim to zauważyłem, że jest ich, no może nie dużo, ale jest takie ognisko tych krasnorostów, było takie ognisko tych krasnorostów po prawej stronie za dyfuzorem C O dwa, gdzie musiałem przerzedzić mocno, w zasadzie przerzedzić, wyciąć sporo liści kryptokoryn, ponieważ one już były tak duże i rosły tak gęsto, że zatrzymywały mi tam ruch wody. Tam woda praktycznie nie płynęła wcale. No i kilka z tych liści, czy nawet więcej niż kilka z tych liści było porażonych niewielką ilością krasnorostów. Krasnorosty również teraz pojawiły mi się, czy w tym tygodniu pojawiły mi się również na niektórych najstarszych przede wszystkim liściach bryksji japońskiej oraz na patyczkach korzenia. Kilka krasnorostów mam na tym patyczku, który wystaje najbardziej w prawą stronę, takim cienkim. Kilka krasnorostów, tam dwa czy trzy, na patyczku, który idzie w kierunku tafli wody po prawej stronie, takim mocno porośniętym mchem. I kilka krasnorostów mam na tym grubym patyku po lewej stronie, który lekko wystaje ponad taflę wody. I tych krasnorostów nie usunąłem, ponieważ mam wobec nich pewne plany. Co do przyczyny pojawienia się tych moich krasnorostów w akwarium, mam pewne podejrzenia i też obserwacje moje i zapiski moje odrzuciły definitywnie przyczyny pojawienia się krasnorostów, które są powszechnie opisywane w, w internecie. Bardzo często generalnie w przypadku glonów piszą, że przyczyna pojawiania się glonów w akwarium to niski poziom dwutlenku węgla. U mnie nie. U mnie dwutlenek węgla to jest w okolicach trzydzieści do trzydziestu sześciu P P M. Takie ma wahania. P H, słuchajcie, skacze, bo mierzyłem sobie P H przez ostatnie dziesięć dni rano i wieczorem. P H skacze mi między, może i tak, najniższa wartość P H, jaką zanotowałem, to było takie coś pomiędzy sześć zero a sześć dwa, a najwyższa wartość, jaką zarejestrowałem, to było sześć cztery.
Więc pH mam w miarę stabilne. Ono się waha dobowo, może o dwie dziesiąte maksymalnie moim zdaniem, nie więcej. Więc pH mam w miarę stabilne, poziom dwutlenku węgla mam też w miarę stabilny, tym bardziej, że podaję ten dwutlenek węgla dwadzieścia cztery godziny na dobę. Więc dwutlenek węgla w moim akwarium absolutnie nie jest przyczyną pojawienia się krasnorostów. Kolejną przyczyną bardzo często wymienianą w przypadku pojawienia się krasnorostów jest zbyt szybki nurt wody w akwarium. U mnie też nie. Dlaczego? Dlatego, że u mnie krasnorosty pojawiły się w miejscu, w którym woda niemalże stała. Na początku pojawiły się tam i nigdzie indziej. Ja uważam, że nurt wody ma niewiele wspólnego z pojawieniem się krasnorostów. Nurt wody pozwala czy pomaga krasnorostom rozleść się po akwarium. Natomiast czy jest jedną z przyczyn pojawiania się krasnorostów? Nie wydaje mi się. Tak jak mówię, u mnie krasnorosty pojawiły się w miejscu, gdzie woda niemalże stała. Myślę, taką mam malutką teoryjkę na ten temat, że krasnorosty pojawiły się tam dlatego, w tej takiej prawie stojącej wodzie, pojawiły się dlatego, że tam miały pod dostatkiem wszystkich substancji, które są im potrzebne do rozrostu, funkcjonowania. Natomiast jeżeli woda płynie, no to regularnie te substancje stamtąd wymywa. Te wszystkie pierwiastki, które tym krasnorostom są potrzebne, no raczej nie mają za bardzo szansy, żeby dłużej tam w tym miejscu zagościć, więc i, i cyrkulacja wody ma tu pewne znaczenie. Cyrkulacja wody wręcz pomaga unikać glonów moim zdaniem, a nie, a nie przy, przyczynia się do powstawania glonów, więc tutaj ta przyczyna, ja ją automatycznie skreśliłem w moim, w swoim akwarium jako ta, która po, po, pomogła pojawić się krasnorostom. Kolejna rzecz bardzo często przy krasnorostach wymieniana to wysokie twardości wody. U mnie również to skreśliłem, dlatego że u mnie G H to jest w tej chwili sześć i na przestrzeni tygodnia, czyli w ciągu siedmiu dni, to moje G H wzrasta maksymalnie o jeden. A więc nie można tu mówić ani o wysokim G H, ponieważ G H sześć to jest woda miękka, czy też uważana za miękką. Po drugie, skok o jeden stopień na przestrzeni tygodnia to nie jest żaden skok. O takim dużym skoku, z tego co czytałem, to można mówić, kiedy woda w ciągu czterech dni zmieni wartość o, pójdzie o cztery pięć do góry. Wtedy to jest skok. I nawet czytałem taki artykuł, bo, bo czytałem wiele ostatnimi czasy na ten temat. Czytałem taki artykuł, gdzie gość wprost stwierdził, że gwałtowny skok G H w górę może być takim właśnie wyzwalaczem dla krasnorostów. Natomiast skok o jeden w ciągu siedmiu dni to jest żaden skok. A więc twardość wody również de- definitywnie skreśliłem. Tych przyczyn jeszcze jest wiele, wiele, wiele. Ja oczywiście wszystkie je wyeliminowałem u siebie, dlatego że Potwierdziły mi się generalnie tylko trzy. Po pierwsze, jakieś trzy, może cztery tygodnie temu, już dokładnie nie pamiętam, rwałem rotale z podłoża. No grzebanie w podłożu powoduje to, że my uwalniamy całe te smaczki, które są w tym podłożu, tak, to słupa wody. Ja oprócz tego, że mam podłoże aktywne, które mi się niestety zaczyna rozpadać, to to podłoże również masę pyłu wzbiło do toni wody. Więc grzebanie w podłożu jak najbardziej u mnie mogę powiedzieć tak, to może być przyczyna u mnie i prawdopodobnie jest to przyczyna pojawienia się krasnorostów. Kolejna rzecz to zabity, zapchany, zasyfiony totalnie filtr i tak zwana w związku z tym brudna woda. Yy, powiem Wam, że również może i wierzę w to, że to może być u mnie przyczyną krasnorostów, pojawienia się krasnorostów, dlatego że tak jak mówiłem, cały ten syf, który wzbiłem do wody, został przez filtr wciągnięty, a że filtr jakiś czas już czyszczony nie był, także doda- dodatkowo jeszcze oberwał sporą masą syfu. A co idzie dalej? No po prostu przypuszczam, że biologia na tym lekko ucierpiała, bo bakterie, przede wszystkim te tlenowe, no nie wszędzie ta woda mogła tam może w odpowiedniej ilości natleniona do tego filtra, nie wszędzie mogła tam w niektóre, nie, nie we wszystkie miejsca mogła wejść. No i część bakterii y, tych tlenowych po prostu pewnie sobie obumarła, bo zbyt mało tlenu w filtrze, tak, w wodzie, która docierała do filtra. Ta woda tam może nierównomiernie się też w tym filtrze rozprowadzała, więc i biologia lekko podupadła. I te dwie rzeczy mogły również, mogę uwierzyć również w to, że one się przyczyniły do tego, że, że krasnorosty mi się w akwarium pojawiły. Też wiem, że nigdy nie jest to jedna tylko przyczyna. Też sporo próbowałem wyczytać na ten temat, wyśledzić, czy ktoś może powie jednoznacznie, że tylko to było przyczyną. Nie, nikt tego nie stwierdza. Wielu ludzi wymienia właśnie dwie lub trzy przyczyny, które u nich wystąpiły w akwarium, jako, jako te, które spowodowały pojawienie się krasnorostów. I ja uważam, że u mnie właśnie te trzy przyczyny, a więc grzebanie w podłożu plus zapchany, totalnie zasyfiony filtr, bo tydzień temu mówiłem, że ja miałem co czyścić w tym filtrze, a więc zapchany, zasyfiony totalnie filtr i tak zwana brudna woda, no i oczywiście w związku z tym też może i słabo rozprowadzająca się natleniona woda w filtrze spowodowała to, że biologia podupadła, no i te trzy rzeczy, które skumulowały się, wystąpiły w jednym czasie, no zaowocowały właśnie czarnymi pędzlami, nie? Także to jest już nawet nie moja teoria, moja obserwacja. Tak to wynika z moich też zapisków. To, co sobie zapisałem, że zrobiłem, no to potem zaobserwowałem efekt tego, co zrobiłem, więc No cóż, no, popełniłem kilka błędów, tak. Tu oczywiście jeszcze trzeba wspomnieć o tym, że jeżeli się grzebie w dnie, tak jak ja to grzebałem w dnie, już nie wiem, czy wspomniałem, czy nie, że należałoby wykonać dużą podmianę wody. No ja wtedy tej podmiany wody raczej nie zrobiłem zbyt dużej i to też właśnie się przyczyniło. Taka trochę moja, no, zapominalskość, bezmyślność, może nawet i lekkie zaniedbanie spowodowały. No bo przy filtrze to się bije w piersi, że to moja wina, bo zajrzałem dopiero wtedy, kiedy zobaczyłem, że mam problem, nie? Ale takie właśnie troszeczkę niedbalstwo, lekkie też lenistwo może właśnie skutkować tym, co, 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 co się dzieje potem w akwarium złego. Jak mam zamiar z tymi krasnorostami walczyć? Na pewno nie chemią, słuchajcie. Na pewno nie chemią. Mam zamiar robić przez kolejne cztery tygodnie pięćdziesięcio, czterdzieści, pięćdziesiąt, czterdzieści, pięćdziesięcioprocentowe podmiany wody. Nie robię żadnych myków i wygibów typu przedawkowanie karbo, podawanie punktowe, punktowe podawanie karbo czy coś takiego, nie. Dlaczego? Dlatego, że karbo również nie jest obojętne dla biologii. Ja wiem, że tych bakterii tutaj jest pierdyliard i jeszcze trochę, ale jeżeli się na przykład będzie polewać karbo, glony czy krasnorosty codziennie i codziennie to karbo przedawkować, no to w pewnym momencie ta biologia nie wytrzyma i powie dość, nie? Więc ja nie mam zamiaru, ja nie mam zamiaru używać żadnego karbo, żadnej wody utlenionej. Mam zamiar po prostu zadbać o czystość wody, przede wszystkim o czysty filtr. Oczywiście nie mówię tu o jego cotygodniowym płukaniu, bo to nie o to chodzi, ale raz na te dwa miesiące do tego filtra zajrzeć. Mam zamiar robić właśnie czterdziesto-pięćdziesięcioprocentowe podmiany wody. A, nie wspomniałem jeszcze o tym, że zdarzyło mi się dwa razy rybom podać naprawdę szczodrze, więc to też nie jest bez znaczenia. No i właśnie w związku z tym też mam zamiar nieco mniej karmić ryby. Tak, żeby skonsumowały wszystko mniej więcej w minutkę i robić to przede wszystkim przy wyłączonym filtrze, ponieważ nie chcę, żeby karma przez nurt wody była zabierana i gdzieś tam osiadała między roślinami, chociażby z tyłu, tak, i tam gniła. Wolę, żeby tego, żeby to się nie działo, więc oszczędniej ryby, to co ryby nie zjedzą, a opadnie na dno, na pewno wciągną z przyjemnością krewetki, bo to takie żarłoki, łakomczuchy, że co by im nie rzucić i ile by im nie rzucić, to to, co złapią, to zjedzą, a to, czego nie dosięgną, no to oleją i to będzie gniło, nie?
Tak więc to są moje spostrzeżenia, to są moje obserwacje na temat krasnorostów, które pojawiły się, podkreślam, w moim akwarium i to jest mój sposób na walkę z nimi, czyli duże podmiany i dbanie o czystość filtra i nie przekarmianie ryb, żeby tych związków organicznych, odpadów organicznych nie pojawiało się w akwarium zbyt dużo. Jeśli chodzi o nawożenie, nie mam zamiaru absolutnie nic zmieniać. Jedyne co, to mam zamiar zjechać leciutko niżej z żelazem i z mikro, a to też w związku z tym, bo nie wiem, czy to jest przyczyna akurat, że krasnorosty wyskoczyły, ale wiem, że jest to przyczyna przede wszystkim mikro wysokie. Ono najwyraźniej jeszcze ciągle nie schodzi mi w takich ilościach, jakie, jakie, jakie chciałbym, żeby schodziło. Ale jest to, wydaje mi się, też przyczyna tego, że w prawym tylnym rogu kilka źrenic punktowych mi się też pojawiło, więc, więc tutaj z żelazem i mikro też sobie zjedziemy troszeczkę niżej. No i to tyle chyba w tym wideo na dzisiaj. Cieszę się, jeśli pomogłem. Jeśli nie pomogłem, to bardzo mi przykro. Natomiast tak jak mówię, nie miałem zamiaru podważać jakichkolwiek teorii, czy negować jakichkolwiek teorii. Tak samo jak nie neguję, czy nie podważam waszych doświadczeń z krasnorostami i waszych obserwacji z krasnorostami. Każde akwarium jest inne, u kogo innego, u każdego innego może być inna przyczyna. Natomiast, no jak mówię, u mnie pewne rzeczy, które piszą w teorii, w różnego rodzaju teoretycznych rzeczy oczywiście, które piszą, no u mnie nie działa, ja je skreśliłem już na starcie, bo parametry mówią co innego, a moje obserwacje no co innego. Tyle. Podziękował serdecznie i zapraszam na filmy następne. Trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć.